Wiesz, dlaczego Twoje wiosenne zdjęcia wyglądają zwyczajnie, nawet gdy masz najlepszy sprzęt? Bo to nie aparat robi klimat, tylko to, co Ty robisz z kolorem. Pozdrawiam, Waldek, kanał Fotomix. W tym tutorialu pokażę Ci, jak w kilku prostych krokach stworzyć preset w Lightroomie, który zmieni soczystą wiosenną zieleń w przygaszoną, mroczną tonację z takim filmowym lookiem. I uwaga, to nie są żadne gotowce ani efekciarskie filtry. Pokażę Ci dokładnie, jak pracuję na krzywych tonalnych, mieszalniku kolorów i gradacji kolorów, żeby Twoje zdjęcia zyskały zupełnie nowy charakter. Jeśli chcesz, żeby właśnie wyglądały tak jak wyrwane z okładki magazynu lub kadru filmowego, oglądaj do końca. A jeśli chcesz więcej takich trików i konkretnej wiedzy bez ściemy, kliknij subskrypcję i włącz dzwoneczek, bo to dopiero początek.
Jeśli podobają Ci się moje filmy, wesprzyj mój kanał na platformie Patronite i skorzystaj z dodatkowych bonusów.
Aby rozpocząć jakiekolwiek pracę nad naszym zdjęciem, oczywiście przechodzimy tutaj do zakładki Wywołaj i pojawiają nam się z prawej strony wszystkie opcje, które możemy użyć przy naszej edycji. Pierwszą zakładką, jaką się zajmiemy, jest podstawowe. Rozwijamy i tutaj będziemy troszeczkę zmieniać, jeżeli chodzi o ustawienia. Tutaj każdy robi pod swoje zdjęcie, dlatego mogą się te wartości różnić. One tak de facto nie będą wpływały na ten nasz efekt kolorystyczny końcowy. Dlatego ja u siebie no może kontrastu dodam do 19, żeby tak to troszeczkę podbić. Światła na 14. Następnie mam cienie i tutaj może 9 dorzucimy. Biele odejmę na około 20, trochę przyciemnię i czernie dorzucę na 20. O, i tak, jeżeli chodzi o te pierwsze ustawienia, możemy zostawić.
Później jeszcze tutaj wrócimy dostosować resztę tych suwaczków do naszych potrzeb, ale jeszcze przejdziemy do krzywej tonalnej. Tutaj będąc na tej podstawowej krzywej punktowej, przechodzimy od dołu ten pierwszy punkt i tutaj będzie 0 i wyjście dajemy na 34. Jak widzicie, troszeczkę zmatowiliśmy tutaj nasze zdjęcia, ale to nic. Wstawiamy drugi punkt i tutaj będzie 34 na 39. I wstawiamy następny punkt. Tutaj nie będę machał, tylko standardowo, jak to zwykle bywa, mam przygotowane i tylko Wam powiem, jakie są ustawienia. Tutaj będzie 78 na 64, następny punkcik i tutaj będziemy mieli 168 na 151 i jeszcze jeden punkt, żeby ładniej było, to będzie 226 na 234. Tutaj ostatni pozostawiamy nietknięty, przechodzimy do krzywej koloru czerwonego i tutaj także zaczniemy od dołu. Tutaj dół pozostawiamy, czyli na 0, 0. Następnie 42 na wejściu i 37. O, i się popsuło. 40 miało być 42 na wejściu i 37 na wyjściu. Stawiam następny punkt i tutaj będzie 161 na 150. O, tak ładnie. I jeszcze jeden ciachniemy i tu będzie 206 na 196. O. I tak jak było wcześniej, ostatni pozostawiamy, czyli 255 na 255. Przechodzimy do zielonego i tutaj też od dołu będziemy sobie tworzyli. Zostawiamy pierwszy nieruszony, następny postawię będzie 41 na 32. Stawiam następny i tutaj będzie 90 na 89. Stawiam następny i tu będzie 146. O, jeszcze nie tak. 146 na 146. O.
I następny stawiamy i tu będzie podobnie, ale inaczej, 201 na 201 i ostatni 255 na 255. Przechodzimy do niebieskiego i tutaj pozostawiamy na 0,0 pierwszy, drugi robimy 32 na 40, stawiamy następny i tutaj robimy 85 na 86 i stawiamy następny i tu będzie 159 na 149 i następny stawiamy. Tak się pobawimy troszeczkę. Tutaj będziemy mieli 206 na 198 i ostatni pozostawiamy, czyli 255 na 255. I tutaj, jeżeli chodzi o krzywą, to mamy już załatwiony. Teraz jak widzicie, zrobimy sobie o przed i po samymi krzywymi, już mamy ten taki fajny efekcik zrobiony, ale to jeszcze nie jest to, co chcemy uzyskać. Możemy teraz jeszcze wejść do podstawowych i tutaj temperaturę podnieść o około 4, tak, damy więcej tych ciepłych tonów. Tekstury możemy dorzucić, żeby było to zdjęcie takie bardziej kontrastowe, czyli dam 20. Jeżeli chodzi o przejrzystość, to tu ujmę, tak, żeby wszystko się zrównało. Uzupełnienie, przepraszam, usuwanie zamglenia, tu dorzucimy dosyć dużo na 40. Zobaczcie, jaki to wprowadza całkiem inny efekt. Chciałem to później, można to zrobić, ale nie jest on tak widoczny. Później będzie troszeczkę taki zniwelowany, a to, że teraz go damy więcej, właśnie spowoduje, że ten końcowy efekt będzie dosyć fajny. Także tutaj 40 na plusiku i jaskrawości ujmiemy o około 9, natomiast nasycenia dorzucimy na 31 i to możemy tak na razie zostawić. Jak widzicie, troszeczkę jest przewalone, że tak powiem, ale przejdziemy do mieszalnika kolorów. Tutaj, jeżeli macie Hue Saturation Light, czyli HSL, to zmieńcie na kolor, będzie łatwiej i po kolei będziemy teraz te kolory sobie edytować. I tutaj, jeżeli chodzi o czerwony, to damy 25 na plusie, nasycenie zmniejszymy na 27, natomiast luminację zmniejszymy na 39. I tak, jeżeli chodzi o kolor czerwony, możemy zostawić. Przechodzimy do pomarańczowego i tutaj minus 5, następnie minus 29 i plus 24. I przechodzimy do żółtego. Tutaj mamy minus 31, następnie minus 71 i ostatnia damy na plus 31. I tak mamy żółty i zobaczcie te wszystkie nasze wcześniejsze zmiany, które zrobiliśmy, spowodowały, że ten obraz, czyli chodzi mi o te zmiany w podstawowych, czyli tę jaskrawość, nasycenie i temperatura, która była przeciągnięta przed chwilką, teraz już nam się tak to ustatkowało, a jednocześnie dzięki temu mamy te kolorki takie troszeczkę fajniejsze. Dobra, przechodzimy do zielonego i tutaj także ujmiemy, czyli będziemy mieli minus 46, następnie minus 68 i luminacja ostatnia na minus 21, czyli całkowicie przygaszamy zielenie. W tym wypadku przechodzimy do turkusu. Tutaj też będziemy ujmowali, czyli minus 55, następny minus 84 i luminacja na plus 69. O, i to zostawiamy. Przechodzimy do niebieskiego. Tutaj delikatnie barwa na minus 3, następnie minus 61 nasycenie i luminacja na jedynie minus 7. Lecimy dalej do fioletowego i tutaj będziemy mieli, jeżeli chodzi o barwę, to 53 na minusie, a nasycenie będzie na minusie 59. Pozostawiamy luminację i przechodzimy do karmazynowego. Tutaj karmazynowego dodamy na 24. Nasycenia ujmiemy na 72, natomiast luminacji dorzucimy na 16 i to będzie wszystko, jeżeli chodzi o mieszalnik kolorów. Możemy teraz przejść do następnej opcji, która pozwoli nam zmieniać kolory, czyli do gradacji kolorów. I tutaj zaznaczamy pierwszy, jak widzicie mamy cienie, półcienie i podświetlenia, czyli światła. No, przechodzimy do cieni, pojawia się te większe okno i albo tutaj sobie wpisujemy wartości, albo macie tutaj taki trójkącik, jak rozwiniemy, to pojawiają się suwaki, którymi możemy ustawiać sobie opcje, jeżeli chodzi o barwę i nasycenie. I tutaj barwę dam na 153, natomiast nasycenie na 8, czyli jak widzicie mamy takie delikatnie zielone te kolory, natomiast luminację zostawiamy tak jak jest. Przechodzimy do mieszania. Tutaj na setkę, czyli na maksa ustawiamy, natomiast balans dorzucamy na plus 18. I teraz przechodzimy do półcieni i tutaj barwa mamy 36, natomiast nasycenie na 34. Tutaj luminacji możemy dorzucić na 26, żeby troszeczkę się nam ten kolor bardziej podświetlił. Resztę zostawiamy tak jak było. Przechodzimy do świateł i tutaj barwa na 248, natomiast nasycenie na 18, czyli takie delikatne zmiany, jak widzicie. Niby barwy dodajemy, ale wartość tej barwy jest dosyć, dosyć malutka. I tutaj, jeżeli chodzi o luminację, to ujmiemy o 22 i tak to zostawimy. I jeśli byśmy chcieli jeszcze podkreślić troszeczkę, takie zrobić kontrastowe, ostre właściwie te zdjęcie, to możemy przejść do szczegółów i tutaj po prostu dorzucić troszeczkę ostrości, czyli dajmy na to, damy na 40, tutaj 10 możemy zostawić, 25 i 0, czyli resztę wartości, które zostały podstawione z automatu. I proszę bardzo, mamy zdjęcie przed i zdjęcie po. Naprawdę efekt jest bardzo fajny. I gotowe, Twój własny preset z przygaszoną, dramatyczną zielenią jest już w Lightroomie i teraz każde Twoje zdjęcie może wyglądać jak plakat filmowy. Pamiętaj, to właśnie takie detale jak subtelne przyciemnianie zieleni potrafią sprawić, że Twoje zdjęcia przestają być tylko ładne, a zaczynają być klimatyczne i zapadające w pamięć. A jeśli ten tutorial był dla Ciebie pomocny, nie zapomnij zostawić łapki w górę, kliknąć subskrypcji i włączyć dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych materiałów, które pomogą Ci przenieść Twoją obróbkę zdjęć na wyższy poziom. Dzięki, że byłeś ze mną do końca. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!